Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Danzis i witam was po 4-miesięcznej przerwie na moim kanale. Ostatnim filmem, jaki możecie obejrzeć na moim kanale, jest vlog Coś o mnie, który miał zapoczątkować serię i wyszło z tego tyle, że go dodałem i przestałem wstawiać cokolwiek na kanał, tak więc czas to nadrobić. Przez ten czas, okres, kiedy nic nie wstawiałem, było parę live'ów, można było spotkać kilka osób i tutaj też chciałbym was poinformować, że niedługo wstawię filmik, kiedy będzie live. Mam nadzieję, że chociaż tak z 5 osób przyjdzie, żeby było dość ciekawie. A tymczasem kontynuujmy rozgrywkę w Hearthstone'ie. Dzisiaj pogramy sobie kapłanem, który jest tak właściwie moją testową talią. Spróbowałem ją złożyć z kart, które do tej pory zdobyłem. Tak więc jak widzicie, mam tutaj dwa kręgi uzdrowienia, które są za 0 many, przywracają 4 zdrowia wszystkim stronnikom. Myślę, że nie muszę wam tłumaczyć wszystkich kart, jakie tutaj są w tym deku, bo są one dość podstawowe. No jedyną tutaj bardziej zaawansowaną do zdobycia kartą są co tutaj kapłanka Auchenaidów, to trzeba wydropić takich trudniejszych. Tutaj mam proroka Velena, to jest jedyna moja karta legendarna. To są podstawowe karty o słońcowierca, <laughs> słoniowierca, ja na niego mówię słoniowierca. To jest bardzo dobra karta według mnie, strasznie silna, prowokacja, boska tarcza, co prawda podatna na silency, ale mimo wszystko za 6 taki stronnik, no to jest moc po prostu, jak się go wyrzuci. A przy okazji mam w deku dwóch pandarenów, którzy gdyby coś się stało, mogą mi cofnąć jakiegoś stronnika. Standardowo mam tutaj dwie kapłanki, które no według mnie są podstawą w talii kapłana. Można sobie dobierać karty, dwie kapłanki na stole, rzucimy krąg uzdrawiania, nawet jeżeli uleczymy przeciwnika. Za każdą uleczoną postać, nie musi być to sojusznicza, każda po prostu uleczona postać, dzięki niej dobieramy kartę. Jak mamy dwie kapłanki na stole, no to dobieramy ich dwa razy więcej. Wizja umysłu myślę, że jest dość przydatna w talii. No jeżeli... Przede wszystkim jest to karta do... Używamy tej karty i dostajemy kartę losową z karty przeciwnika. No, może być to przydatne, bo akurat ostatnio mi się na przykład trafił Ragnaros. Jeszcze wcześniej na przykład dostałem Fireballa, którym wygrałem grę z magiem. Tak więc no jest to dość przydatne. Tak samo kradzież myśli. To jest troszeczkę lepsze, a nawet czasami troszeczkę gorsze. To też zależy od sytuacji. Jeżeli rzucamy kartę pierwszą, to myślę, że to będzie najlepsze, bo na początku zazwyczaj stara się dobrać takie mniej manożerne karty i raczej są to słabsze karty. Natomiast to na początek można rzucić, bo to jest z talii przeciwnika, a nie z ręki przeciwnika. Dziki Piromanta, mamy dość dużo zaklęć, chociaż nie mamy, czekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no zaklęć jest sporo, więc Piromanta jest całkiem przydatny. Tutaj mamy jeszcze oczywiście holinowe. To jest też według mnie podstawa na kapłanie. No i mamy na początek, jeżeli zaczynamy, to jest najlepiej, jak się trafi. Najlepszy drop, jaki możemy dostać na początek, to trendowaty gnom. Strasznie upierdliwy, chociaż jest jeden stronnik, który według mnie jest bardziej upierdliwy, Giermek Argentu. 1 na 1 z boską tarczą. To jest strasznie, strasznie złe, <laughs> jeżeli ktoś ci to rzuci w pierwszej turze. Przynajmniej mnie to strasznie denerwuje. Jedynym tutaj mam oczywiście słowo cienia ból i słowo cienia śmierć. Jedynym minusem tych dwóch kart jest oczywiście, że przeciwnik może pomyśleć i rzucać karty, które mają, znaczy stronników, którzy mają 4 ataku. No to wtedy jesteśmy troszkę w dupie, bo nie mamy za bardzo jak tych kart użyć. Ale możemy sobie poradzić oczywiście czymś w stylu Świętego Ognia, który mamy oczywiście w deku, który jest bardzo potężny, jeżeli połączy się go z Velenem na stole. No 10 damage'a w jakiegoś stronnika lub bohatera i 10 sobie respimy życia, no to mi nie przesadzajmy, ale to jest, znaczy no nie oszczędzajmy się w słowach, ale to jest naprawdę dużo. Tutaj jeszcze mamy Grizzly, który zapewnia nam prowokację, Tazdingo, Akolita, żeby dobrać karty. Tutaj bardzo liczę na to, żebym mógł dobierać dużo kart. Myślę, że tu oczywiście jeszcze Słońcowierca jest bardzo ważnym tauntem. No i oczywiście Yeti z Zimnych Wichrów. Za 4 many, 4 na 5 stronnik, myślę, że bardzo mocny. I bardzo go lubię. Zbir spółki Gigeszeft, tak? No to dla mnie jest ta karta bardzo mocna. No przede wszystkim jeżeli trafi się w piątej turze, no rzucacie, a czasem nawet jeżeli macie coina, to w czwartej turze, jeżeli użycie coina i wyrzucicie tego zbira, no to może on narobić troszkę na stole problemów przeciwnikowi, a czasami może narobić problemów wam, jeżeli na przykład ktoś zmieni jego atak na 1 i macie stronnika 1 na 6, który jeszcze zwiększa koszt stronników. No, sytuacyjne, strasznie sytuacyjne. No i kontrola umysłu warto mieć, jeżeli ktoś rzuci jakiegoś koksa, którą oczywiście przejmiemy sobie tego koksa i albo zabijemy przeciwnika, albo sobie wyczyścimy stół. Okej. Ja tą rangę 18 i dwie gwiazdki wbiłem przed chwilą, znaczy właściwie przed chwilą, wczoraj albo przedwczoraj tak właściwie. I większość tych zwycięstw mam magiem, jak widzicie 12 zwycięstw. Na maga poświęcę kolejny odcinek. Dzisiaj zajmiemy się kapłanem, tak jak mówiłem, tak więc spróbujmy sobie coś wygrać. Staram się grać tym kapłanem, bo właściwie to największą motywacją, żebym sobie zagrał kapłanem, było wydropienie legendarki Velena. I jakoś tak zostało. Tam zapomniałem wspomnieć o paru fajnych kombosach, jakie można robić kartami, ale mam nadzieję, że uda mi się to pokazać już podczas walki. Oczywiście walczymy z godnym przeciwnikiem.
Okej, Rexar.
Kontra Rexar!
Oh, strasznie nie lubię grać na Rexara.
Rozpoczną się
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej. Rexar, on może rzucić coś na start. To bym wyrzucił. To mogłoby się przydać. To też mogłoby się przydać, na przykład rzuciłbym na niego. I on by wyczyścił stół przy okazji. Dobrałbym kartę. Dobra, niech będzie. No niestety ta Holinowa za bardzo nam się nie przyda na razie. I zaczynamy my. No to koniec tury. Niestety trendowaty gnom nie został odebrany przez nas. Okej, koleś nic nie zagrał. To my w takim razie zagramy sobie Piromantę.
Lubisz igrać z ogniem?
Gotowe.
Co ty, kolego, zrobisz? Blundgren. Na trzecią turę jak na razie nie wiem, za bardzo nie wiem, co mogę zrobić. Musiałbym poczekać na jego ruch. A że on użył swojej mocy umiejętności. Na pewno nie rzucę teraz sobie słowa mocy tarcza. Gorzelnik też niezbyt. No to zostaje mi się uleczyć i walić w Rexara piromantą jak na razie. Mamy dropa na czwarty, na szósty. Na piąty jakby nam coś wyrzucił fajnego na stół, tak żeby to sprzątnąć. Z piromantą mogłoby się nieźle połączyć. Dzik. No spoko. Rzucił dzika. To my rzucimy sobie... Nie no, nie będę zużywał tego na razie. No to ja nie widzę innego rozwiązania jak ta z Dingo i zabić tego dzika piromantą.
Gotowe.
Chwilowo mamy przejętą inicjatywę na stole. Ale tak jak mówię, jest to tylko chwilowe, no przeciwnik ma strasznie dużo kart. Nawet nie wiem, kiedy on je dobrał. O, sęp. Jego trzeba jak najszybciej zabić. I tu by się przydał piromanta. Holinowy na pewno nie będę rzucał. Nie mam go jak w tej turze zabić, tego sępa, więc myślę, że zbira rzucimy.
Gotowe.
Zobaczymy, co wymyśli koleś.
Jednak mimo wszystko on nam zwiększa te o 3 kryształy many każdego stronnika koszt. Natomiast strasznie dużo kłopotów może narobić też dla wrogiego bohatera. No, mimo wszystko 7 na 6 stronnik w piątej turze. To może troszkę zawojować. 7 obrażeń. O. Chyba, żeby zrobić coś takiego. Okej. Spróbujmy, okej, dobra. Skopiujmy, co tam miał ciekawego, okej. Mi się podoba. Bardzo fajne karty żeśmy sobie ściągnęli od typa, tylko teraz tak. Czy ja chcę zaatakować go, uleczyć, czy rzucić sekret? Koleś będzie miał 6 many. Może rzucić coś... Dobra, na wszelki wypadek zagramy ten sekret i zabijemy mu misia.
Gotowe.
Miejmy nadzieję, że rzuci jakiegoś stronnika, co ma 4 życia. Co jest możliwe, na przykład jeżeli przyzwie sobie zwierzęcego towarzysza i trafi się misza. O, na przykład teraz właśnie pozbywamy się małpeczki. Idealnie 4 punkty obrażeń. No i trzeba jak najszybciej pozbyć się tego sępa, bo on dobiera te karty i dobiera. Teraz tak.
Nie zadzieraj z ryjem.
Okej, przyzywasz bestię. Zastanawiałem się, czy sęp czasem nie dobiera kart też za bestie rzucone przez przeciwnika, ale to by było chyba zbyt mocne. Kurczę, nie chcę zużywać holinowy, ale też nie chcę, żeby dobierał ciągle te karty. Możemy spróbować coś takiego. Okej, misiek, idealnie. Zabijemy sępa i leczymy go. Zobaczymy, jak na to odpowie Rexar.
Coś chyba poszło nie tak.
No dawaj, koleś. Za 5 mnie uderzysz? Rozkaz zabicia czy wielostrzał? Oj, przepraszam. Tutaj do mnie zadzwonił ktoś. Pewnie widzieliście. 7:22. I już ktoś do mnie dzwoni. Oj, niedobrze. Ale jest ten plus, że zabiliśmy sępa, bo gdybyśmy go nie zabili, to tutaj by dobrał dużo kart w tym momencie. Słońce wierca i się leczymy.
Coś mi się wyda. Aha, nie ma bestii na stole, ale to nie będzie raczej problem, żeby jakąś wystawić. Teraz pewnie rzuci bestię na stół, tym zbije boską tarczę i rozkaz zabicia. Przynajmniej jakbym miał takie coś na ręce, to bym tak zrobił, ale... Nie widzimy oczywiście ręki przeciwnika.
Tak sobie myślę.
Co ty wymyślisz, ziomek? Okej, masz bestię. Ale na rozkaz zabicia? Zaraz, rozkaz zabicia chyba 3 akurat idealnie kosztuje. Okej, nie miał rozkazu zabicia. Ale ma coś innego. Zadaj 2 punkty obrażeń? Nie. O fuck. Aj, zapomniałem o tym nosorożcu, że on ma ten... Szarże daje wszystkie. Jakby to zagrać. Co najpierw, ziomek, zrobisz? Okej, wilkiem. I we mnie nosorożcem. Czekajcie, wyciszę go na chwilę. Bo oczywiście świetny moment. Nie wiem nawet, jak się tutaj wyciszę czy coś. Dobra, trudno. Mamy 9 punktów many. Czy ja chcę to zużyć? Zużyć nie chcę, ale chyba nie mam wyboru za bardzo. Chociaż... Wiecie co? Jednak mimo wszystko chyba zużyję w końcu tą holinowę. I zrobię tak.
Podoba ci się moja nowa receptura.
Się ulecz. Wiem, że to może być dość głupie, ale jednak mimo wszystko święty ogień chciałbym zachować na coś mocniejszego. Rexar lubi mieć jakieś bestie, co mają 5 życia. Albo zachować na przykład ten święty ogień na moment, kiedy rzucę Velena na stół. Priorytetem na razie jest zabić tego wilka, bo oczywiście zwiększa im damage. Możemy zrobić coś takiego, tylko teraz tak.
Nie poganiaj mnie.
Czy ja mogę rzucić na niego zmianę ataku podczas gdy on jest w ukryciu? Chyba nie. Więc rzućmy sobie kopię umysłu, tak to się nazywa? Bo w sumie nawet nie wiem. Wizję umysłu. No niezbyt mi to pasuje, szczerze powiedziawszy. Mamy 9 many. Możemy rzucić coś takiego. To i to. Ale to nam nic nie da za bardzo. Więc tak, zabijemy sobie tego.
Nie poganiaj mnie.
Możemy w sumie zrobić tak. I... Nie, tego mi zabije wtedy. Moglibyśmy rzucić szalonego alchemika i rzucić na krokoliszka, licząc, że... A spróbujmy, czy ja mogę tak zrobić? Nie mogę. Dobra, liczmy, że dobierzemy sobie holinowe. I heal. Jak w tej turze dobierzemy sobie holinowe, to będzie spoko. Jeżeli rzuci teraz trasera ogarów, będzie mniej spoko. Ale może się uda to wygrać. Ognisty ogar. Święty ogień. Chociaż... Zróbmy tak.
Nie poganiaj mnie.
I wyczyścimy stół i mamy sobie takiego ognistego ogara na stole.
Gotowe.
9-5. Teraz czy on jest w stanie wycisnąć na mnie 10 damage'a?
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No zatrzymany raczej nie. Jaki to może być sekret? Snake Trap? Wybuchająca pułapka? Spróbujmy najpierw misia. Czego stracimy? Okej.
Nie każdy błądzi, kto wędruje.
I Velena. Sprzątnijmy tego czempiona. Teraz jak mamy Velena na stole, jeżeli nic z nim nie zrobi, to może być dość ciekawie.
To ja
Święty ogień za 10 damage'a. Teraz przydałaby mi się taka pułanka, która sprawia, że zadajemy... No niestety. Natomiast... No nie chcę zabić swojego. Ale mogę zrobić... Ile to ma? 2 na 1. Mogę zrobić coś takiego.
Twa magia cię nie uratuje.
To coś takiego. Coś takiego. I coś takiego.
Gotowe.
Co ty, Rexarnato? Okej. Zmieniłeś zdrowie na 1. Nie wiem, co ci to dało na razie, ale... No w każdym razie zmieniłeś. Teraz ja mogę w ciebie wycisnąć jakiś damage. Dobra, na wszelki wypadek... Ha. Ile ja mam na stole w ogóle damage? 11. Wtedy będę miał 13. Dobra.
Przewidziałem.
Tylko teraz tak. Na wszelki... Aha. O fuck. Ale zsypałem. Bo on ma zmienione, a nie zadane. Dobra, czyli mamy powelenie, więc uleczmy się w tym czasie.
Przewidziałem.
Wybuchowa pułapka, ta? No oczywiście. Dojebałem trochę. Mogłem rzucić tego. Nie pomyślałem, że to może być wybuchowa pułapka. Cholera.
To ja spuściłem.
Dobra. Ale i tak już jest koleś martwy.
Dobre zagranie.
Dobre zagranie.
Nie wiem, podda się, czy mam go zabić?
Dobra walka.
Okej. Dobra, czyli jak widzicie, no, trafił nam się akurat taki przeciwnik, a nie inny. Nie był to jakiś koleś super świetny, ale jesteśmy na randze 18. No, nie oczekujmy czegoś mega zarobistego, żebym spotkał sobie na przykład jakiegoś Rogue'a Miracle. Chociaż już było tak parę razy i udało mi się wygrać, ale tylko magiem przez Ice Blocka. No i teraz czas tylko wbić sobie legendę i możemy śmigać dalej. Nie. Robię misję, idę na ręki i spróbuję zdobyć więcej kart, bo to jest dla mnie jak na razie priorytet. Mam mało kart strasznie. Tak więc ja spróbuję nagrać jeszcze dzisiaj odcinek magiem, żebyście mieli co oglądać. Jeżeli odcinek z kapłanem, oj przepraszam, wam się podobał, to oczywiście możecie dać łapkę w górę i nie zapomnijcie o tych live'ach. To live'y nie są z Hearthstone'a, chociaż jeden był z Hearthstone'a. Jeszcze nie mam pojęcia, z czego będą, natomiast będą. Gier mam strasznie dużo, na Steamie mam chyba 50 gier, których jeszcze nie odpaliłem. Tak więc jest z czego wybierać, oczywiście będziecie mogli sobie wszystko powiedzieć, co mam zagrać. Postaram się w tym tygodniu stawić filmik, który będzie informował o live'ie, kiedy jest. Tutaj wam jeszcze szybko pokażę, jakie mam karty. Myślę, że może was to interesować. Jeżeli ktoś z was jest bardziej wciągnięty w Hearthstone'a, moglibyście mi podpowiedzieć, co zamienić w deku kapłana, jak na razie, w następnym odcinku maga, za to, co mam w tym momencie w swojej kolekcji.
Bo oczywiście ja mogę się mylić. Oglądam dużo MKRR-a. Bardzo dużo się w sumie dzięki niemu nauczyłem. Ja w sumie, jeżeli interesuje was Hearthstone tak bardziej, jakieś rozgrywki takie bardziej zaawansowane, to polecam wam MKRR-a, bo nie dość, że koleś świetnie gra w Hearthstone'a, to jeszcze genialny ma charakter i świetnie się ogląda jego streamy, można się naprawdę bardzo często pośmiać. No i też nauczyć się bardzo dużo. No, ja naprawdę dużo się nauczyłem i poznałem kilka sekretów Hearthstone'a. Okej, tak więc to były wszystkie moje karty. Ja dziękuję wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam do kolejnego, niekoniecznie z Hearthstone'a. Trzymajcie się, hejos, pa!